Dzień dobry, dzisiaj przyrządzam pastę z kalafiora. Kalafior upiekłam, różyczki tutaj w piekarniku razem z oliwą. Polane było oliwą i bez soli, bez niczego podczas pieczenia. Natomiast tutaj już częściowo zmiksowałam czosnek, bazylię świeżą, dwa ząbki czosnku, dwie duże łyżki czarnego sezamu. Można dodać tahini, ale akurat nie mam tahini, więc robię sezam. Łyżeczka soli, trochę pieprzu i chyba parę listków mięty. I teraz to wszystko będę blendować z dodatkiem oczywiście oliwy. Mam bardzo dobrą oliwę świeżo tłoczoną przez mojego bratanka. I można też u niego zamawiać właśnie taki olej lniany to jest. I zaraz po blendowaniu będę wkładać do małych słoiczków, takich tutaj, które przygotowałam, w tym celu, żeby to zapasteryzować i mieć później do pieczywa czy do warzyw na zimę. Także zaraz będę blendować i pokazywać, jak dalej to robię. No więc tak, pasta jest przepyszna. Można powiedzieć, że obłędna wręcz mi wyszła w smaku. Może to, co mi się nie podoba, to kolor, tak? Bo nie jest zbyt ładny, ale to prawdopodobnie ten czarny sezam tutaj dał ten kolor takiej szarości. Gdybym miała suszone pomidory, to ja bym tu dodała suszonego pomidora i to wystarczy. A w ten sposób teraz będę zakręcać w te słoiczki i wstawiać do pasteryzacji. Mam przygotowanych kilka takich słoików, no właśnie nie za dużych, specjalnie, żeby później mieć sobie taką jedną porcję do otwarcia. Także to jest mój przepis na kalafior. Smacznego życzę. <laughs>